Hejka wszystkim, z tej strony Mario z Ostatniej Tawerny i w dzisiejszym materiale zrecenzuję dla was film M trzy gan. Zapraszam. Zacznijmy od tego, że nienawidzę lalek. Poważnie, lalki są tak przerażające. Nie dość, że to wygląda jak człowiek, lecz człowiekiem nie jest, jeszcze się nie rusza, tylko tam, gdzie ją zostawiliście, siedzi i patrzy tymi swoimi pustymi oczami. No wiadomo, gorzej jak nie jest w tym samym miejscu. Jeszcze te najnowsze lalki, jak naciskacie na jakiś brzuszek czy coś i mówią mama, albo pobaw się ze mną. I dlatego według mnie nie ma, powtarzam, nie ma żadnego gorszego motywu niż lalki. Nie jakieś opętania, nie jakieś duchy, nie jakieś wilkołaki, wampiry.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy.
Dzięki temu, po zobaczeniu zwiastuna M trzy gan, byłem pewien, że będziemy mieli do czynienia minimum ze średniakiem. Czy miałem rację? M trzy gan to horror science fiction z widocznym ukierunkowaniem w stronę slashera. Jak dobrze wiemy, w świecie slasherów mamy już jedną niebezpieczną dość laleczkę. Mam tutaj oczywiście na myśli laleczkę Chucky, ale uwierzcie, M trzy gan jest w stanie stanąć obok tej przeklętej lalki. Historia filmu jest dość standardowa. Zwykła dziewczynka imieniem Katie traci swoich rodziców w wypadku samochodowym, a jej najbliższą rodziną stanowi ciotka Gemma, do której się wprowadza. Obie mają widoczny problem z dostosowaniem się do nowej sytuacji. Gemma to przede wszystkim kobieta skupiona na swojej karierze. Pracuje jako programistka w firmie zajmującej się zaawansowanymi technicznie zabawkami, a jej styl życia w ogóle nie brał pod uwagę opieki nad dzieckiem. Dodatkowo nie ma żadnego partnera, który mógłby jej jakoś pomóc w pogodzeniu pracy i opieki. Natomiast sytuacja Katie powinna być dość oczywista. Żadne dziecko nie jest przygotowane na to, by stracić swoich rodziców i przyzwyczajać się do nowego życia. Katie jest pogrążona w rozpaczy i zamknięta w sobie, przez co trudno jej rozmawiać z ciotką. Na szczęście nasza programistka wpadła na jakże genialny pomysł stworzenia zaawansowanie technicznej lalki, która będzie wyręczać rodziców w problemach codziennego wychowywania dziecka, a do tego będzie jego najlepszym przyjacielem. Co może pójść nie tak? Przecież to jest pomysł bez żadnych wad. No, oprócz tego, że w wyniku pewnych okoliczności lalka zaczyna zabijać, ale to tylko drobna wada techniczna. Fabuła jest bardzo banalna i przewidywalna, ale stanowi jedynie podstawę do wisienki na torcie, jaką jest tytułowa M trzy gan. Co prawda historia stara się nie być taką pustą opowieścią i przekazać jakiś morał, który co prawda jest trochę zapominany w dzisiejszych czasach, ale wątpię, że dzięki temu filmowi ktoś otworzy oczy. Ale dzięki temu nie jesteśmy ciągle przesileni widokiem M trzy gan we krwi. Ten zabieg sprawił, że brutalniejsze sceny są mocniejsze i bardziej wyraziste. Bo trzeba przyznać, że M trzy gan nie bawi się w półśrodki. Oczywiście jest to film piętnaście plus, Więc autorzy nie mogli sobie pozwolić na jakieś potężniejsze sceny, ale trzeba oddać, że ten film nie boi się zabijania. Bo wiecie, są pewne produkcje będące nawet slasherami, które boją się zabijać pewne postacie, ale ten film ma to kompletnie gdzieś i to jest piękne. A, jak mówimy o postaciach, to mam z nimi pewien problem, bo całe show kradnie lalka. M3gan to najlepiej napisana postać, mimo że dość prosto, ale cała ta jej otoczka, zachowanie, te puste oczy i to zimno jej towarzyszące sprawiało, że za każdym razem jak była na ekranie, to miałem ciarki na plecach. Wiecie, to nie jest Annabelle, która swoją szkaradnością miała straszyć. M3gan jest lalką wykonaną w bardzo staranny sposób, która wyglądem ma przypominać dziewczynkę i to jest najbardziej przerażające. Nawet niektóre postacie mylą ją z prawdziwą osobą. Natomiast każda inna postać jest kompletnie nijaka. Nie zdziwię się, jak wyjdziecie z sali kinowej i nie zapamiętacie żadnego imienia. Problem też jest taki, że pojawił się w filmie pewien wątek, który nie był w ogóle rozwijany i został nagle zakończony. Nie wiem, czy autorom zabrakło pomysłów na konsekwencje, ale czuć, że coś jest niedokończone. Jednak nie myślcie, że czepiam się tutaj aktorów, bo mamy tutaj takie nazwiska jak Allison Williams, która gra w Uciekaj, czy choćby Violet McGrath, która gra w Nawiedzony Dom na Wzgórzu. I aktorzy dają radę, ale wiecie, jak postać jest źle napisana, to nawet najlepszy aktor nic nie wskóra. No i takim ostatnim problemem są głupoty logiczne. W sensie pojawiły się tylko dwa, gdzie pewne przedmioty nie powinny się znajdować w niektórych miejscach. Mimo tego film cały czas trzyma w napięciu. Dodatkowo seans bardzo szanuje widza, bo fakt faktem występują jumpscary, ale nie w jakiejś poważnej ilości. Przy tworzeniu też takich spokojniejszych scen, autorzy zdecydowali się na jakieś takie zabawniejsze kwestie czy sceny i nie powiem, naprawdę pomaga to budowaniu takich spokojniejszych, weselszych scen, by nagle zostało nam to odebrane tym, co odwala M3gan. Dlatego podsumujmy. Do plusów należy wliczyć samą M3gan, która jest po prostu genialnie wykonana. Film szanuje widzów i mamy tutaj mało jumpscarów. Niesamowicie buduje napięcie i nie boi się zabijania. Natomiast do minusów to drobne problemy logiczne, tutaj wspomniane te dwa momenty, gdzie pewne przedmioty nie powinny się pojawić, oraz ludzkie postacie, które są nijakie i nie zapadną nam w pamięć. Biorąc to wszystko pod uwagę, wystawiam M3gan ocenę osiem na dziesięć. Jest to bardzo dobry film z drobnymi błędami. Według mnie M3gan ma zadatki, by stać się tak kultową postacią jak laleczka Chucky. Czy doczekamy się drugiej części? Pozostaje nam czekać. Mam osobiście nadzieję, że nie, bo nie chcę już widzieć tej lalki. Na razie pozosta...
Wiadomość od twojego skryby.
Jak podaje serwis The Hollywood Reporter, sequel zawita do kin siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
I tyle ode mnie. Pozostaje mi się z wami pożegnać i zaprosić do innych fantastycznych treści na Ostatniej Tawernie. Jeśli ten materiał ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję na dole, a my widzimy się w pozostałych materiałach. Hej!